Witam wszystkich. Dziś Wam pokażę, jak zmienić e, Postmortem Mode w World of Tanks. A więc, aby to zrobić, wchodzimy w menu, później w Settings i mamy tutaj w zakładce General, prawie na samej górze e, Postmortem Mode. I możemy sobie tutaj zmienić na e, pokazywanie mojego wehikułu, kiedy zginie, na pokazanie wehikułu przeciwnika, kiedy zginie, e, pokazanie naszego wehikułu, kiedy zginie w wersji krótkiej, w wersji długiej i po prostu pokazanie naszego wehikułu po wygranej lub porażce. Wystarczy sobie to zmienić na przykład tak, później damy, dajemy apply i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Do widzenia.